Rozmawiamy z uczestnikami 19 biegu Policz się z cukrzycą. Który raz jesteście już na biegu?
No, niektórzy z nas to już kolejny raz. Tak. Ja jestem akurat po raz pierwszy, ale no, myślę, że będzie to super impreza. Szczególnie promująca zdrowe odżywianie i taką sytuację, gdzie nasza firma, która produkuje insulinę ludzką, no będzie miała, my jako pracownicy tej firmy będziemy bardzo zadowoleni i jesteśmy zadowoleni, że możemy brać udział w takiej uroczystości, w takim biegu, który promuje zdrowy tryb życia.
I też ten temat Policz się z cukrzycą i promowanie zdrowego trybu życia. No i ta energia, która tutaj jest, z chęcią po prostu chcemy wziąć udział w takim wydarzeniu.
Czyli nie przypadek, że tu jesteście, bo wasza produkcja jest, łączy się z chorobą cukrzycową. Tutaj koleżanka mówiła, że są tu niektórzy z Państwa któryś raz już na trasie. Jakbyście mogli ocenić trasę biegu?
Kasia tutaj była.
Trasa super!
Dobra. Znaczy dla nas, dla uczestników są wyłączone ulice, tak, Most Świętokrzyski. No atrakcyjna, trasa jest bardzo atrakcyjna.
A czy na trasie spotykacie się z pozytywną energią, czy ludzie Wam kibicują, czy to jest taki bieg, biegnę, bo biegnę i nic się na trasie nie dzieje?
Zawsze pozytywna energia, zawsze. Jakby tutaj to się wpisuje w naszą ideę i jakby taką energię, która po prostu daje nam pozytywną energię. Tak jak nawet te koszulki, które są w kolorze energetycznym.
Aby się mogłyście Panie przedstawić?
Edyta Grzybowska.
Anna Szymańska.
Katarzyna Nyc.
Tego co widzę, firma Bioton, tak?
Tak.
Dziękuję.